Szanowni Państwo, przed nami święta Wielkiej Nocy, najważniejsze dla nas wszystkich święta. Stąd życzę, by radość Wielkanocy napełniła serca nadzieją, wiarą, miłością i obfitością łask od zmartwychwstałego Chrystusa, a światło Współzbawiciela poprowadzi nas przez życie do wieczności, wnosząc szczęście i radość w naszych domach na każdy dzień. Niech ten radosny czas świąt wielkanocnych zgromadzi nas przy wspólnym stole. Zatrzymajmy się na chwilę, pomyślmy o naszych najbliższych. Przeżyjmy ten czas tak, jakby chcieć nabrać na następne dni sił do pokonywania trudów każdego dnia codziennego. Wszystkim Państwu życzę optymizmu i siły płynącej z odradzającego się życia oraz radosnych, rodzinnych świąt wielkanocnych. Dla Państwa, Państwa gości, dla wszystkich Przemyślan, dla Państwa rodzin. Wesołych świąt.